Witam serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku Wodnika na czytanie na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Energia główna to Królowa Monet. Co odchodzi do przeszłości? Dziesiątka buław i sąd ostateczny. Co przyjdzie nowego w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego? Król buław i giermek mieczy. Karta Rada. Cesarz. Teraz trzy karty na pracę i finanse dla osób spod znaku Wodnika na czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Głupiec, Paź pentakli, Paź mieczy. Teraz trzy karty na rodzinę. Siódemka kielichów, rycerz buław i szóstka kielichów. I trzy karty na miłość i relacje. Dziesiątka mieczy, dziewiątka mieczy i wieża.
Jedna karta z wyroczni Mądrość Wróżek. I będzie to karta Sekrety Księżyca oraz jedna karta z wyroczni Duchowych Zwierząt. I będzie to karta Paw, Olśniewaj. Zaczynamy. Energia główna to Królowa Monet, czyli energia poczucia bezpieczeństwa, spełnienia i radości życia. Pokazuje nam się tu dobra sytuacja finansowa oraz umiejętność zdobywania pieniędzy. W tym czasie możecie czuć się wyjątkowo piękne. Będziecie pomocne, troskliwe, odpowiedzialne i godne zaufania. Królowa Monet czerpie swoją siłę z kontaktu z naturą, więc dla niektórych z Was będą to pewnie wyjazdy za miasto, dla innych zajmowanie się własnym podwórkiem, ogródkiem, pielęgnowanie roślin. Co odchodzi do przeszłości? Dziesiątka buław i sąd ostateczny. Tu pokazuje nam się zakończenie jakiegoś trudnego etapu, zadania, przedsięwzięcia związanego z braniem zbyt wiele na siebie oraz nadmiernym, nadmiernymi wymaganiami wobec siebie. I uświadomienie sobie, że nic nie trwa wiecznie i czas na zmiany, ponieważ sąd ostateczny pokazuje nam zwrotny moment życia. Co przyjdzie nowego? Tu mamy króla buław i pazia mieczy. Więc tak, przyjdzie pasja, energia i chęć do podejmowania nowych wyzwań. Ogólnie czas kreatywności i tak jakby odważne dążenie do realizacji swoich planów. Związane może to być, tu mamy pazia mieczy, związane może to być z jakąś ciekawą propozycją lub też dobrą wiadomością. Praca i finanse. Głupiec, paź monet i paź mieczy. I tutaj tak, przyjdzie, w, znaczy w pracy pojawi nam się jakiś nowy etap, nowe możliwości, być może nowe pomysły. U niektórych osób może to być jakaś propozycja zawodowa, u innych zastrzyk finansowy, możliwość awansu lub pomyślnie też u kogoś, kto stara się o pracę, przebiegną rozmowy kwalifikacyjne.
U osób, które mają coś swojego, czyli tak jakby nie pracują na etacie, pokazuje nam się dobra wiadomość lub jakaś ciekawa propozycja na nowe przedsięwzięcie, które przyniesie niespodziewany zastrzyk gotówki lub stabilność finansową. Tak to tu się pokazuje. Rodzina. Tu mamy siódemkę kielichów, rycerza buław i szóstkę kielichów. No więc tak, przedstawię dwie opcje. Tutaj ktoś z rodziny, być może młody mężczyzna, pełen pasji i chęci do działania, ale taki, który najpierw działa, a potem myśli, będzie miał problem w podjęciu jakiejś decyzji i zdecydowaniu się na to, w jakim kierunku działać. Będzie potrzebował waszego wsparcia. U innych osób może to być snucie planów na przyszłość, takich dalekosiężnych planów mm, związanych z nagłą zmianą miejsca pracy lub zamieszkania y, i odczuwanie wsparcia ze strony rodziny w tym temacie. Miłość i relacje. Dziesiątka mieczy, dziewiątka mieczy i wieża. I tutaj wszystkie karty wskazują na zakończenie jakiejś relacji. I przypominam, że nie musi tu chodzić o, rela- o relację romantyczną. U niektórych może oczywiście chodzić o związek, ale nie musi. Może chodzić o jakąś każdą inną relację, prawda? Ponieważ pokazuje nam się tu jakaś napięta atmosfera. Napięta atmosfera. Wypowiedzenie słów, po których nie ma już jakby możliwości powrotu do tego, co było. I do tego jeszcze mamy wieżę, która niszczy to, co jakby i tak nie miało szansy przetrwania. Oczywiście to się okaże po pewnym tam czasie, że to było korzystne dla Was. Na razie może to przynosić jakiś tam ból, prawda, że to się zakończyło. Ale wydaje mi się, że wieża pokazuje to, że w perspektywie czasu to będzie, to się okaże korzystne. Rada. Jako radę mamy cesarza i cesarz radzi, cesarz radzi, żeby trzymać emocje na wodzy i podejmować decyzje, kierując się zdrowym rozsądkiem. Jakby w tym miesiącu racjonalnie, żebyście w tym miesiącu racjonalnie podchodzili do problemów. To przyniesie dla Was więcej korzyści. Dobrze, mamy tu jeszcze dwie karty wyrocznie. Karta wyroczni Mądrość Wróżek, czyli Sekrety Księżyca.
Przeczytam. Słowo kluczowe cykle. W życiu wszystko jest zorganizowane wokół cykli, od nich zależy proces kreacji. Cykle, które tworzą życie na Ziemi, stapiają się z tymi, które kreują i wprawiają w ruch wszechświat. Wszyscy jesteśmy świadomi cykli Księżyca oraz wpływów, jakie mają one na życie na Ziemi. Począwszy od pływów księżycowych, a skończy, skończywszy na cyklach reprodukcyjnych. Księżyc znacząco wpływa na nasze życie. Pewne jest i to, że wszechświat także funkcjonuje na zasadzie cykliczności, która nie pozostaje dla nas obojętna. Wszystko, co istnieje w takiej czy innej postaci, ma cykliczną naturę. Inaczej nic nie mogłoby funkcjonować. Cykle wnoszą porządek do wszechświata i do naszego życia. Wszystko ma swoją porę i wszystko musi się zadziać w swoim czasie. Cykl tworzy koło, które symbolizuje kontynuację przepływu energii kosmicznej. Energia, która nas ożywia, nigdy nie ma końca. Była na początku i zawsze już będzie. Może zmieniać formy, ale nie można jej zniszczyć. Naucz się rozpoznawać cykle, które mają na ciebie wpływ. Poczuj je, zwróć na nie uwagę. Zgodnie z cyklicznością kiełkuje i wzrasta nasiono. Cykliczne są dni i noce. Wdychasz powietrze i wydychasz. Te wszystkie cykle mówią ci, że we wszechświecie panuje porządek i że w twoim życiu też tak jest. Gdy odpuścisz, wszystko się ułoży. Intencja. Księżycowa bogini, która odzwierciedla cykle uniwersalnej siły, pomóż mi pamiętać, że wszystkie rzeczy dzieją się w doskonałym dla mnie czasie i że w tym królestwie wszystkie one w doskonałym czasie ustają. Wielkie koło istnienia kręci się nieprzerwanie. Pomóż, bym pamiętał, że jestem częścią tego koła oraz wszystkiego, co jest. Jestem, niech się stanie. Dziś celebruj życie. Dobrze, i teraz jeszcze wyrocznia duchowych zwierząt. Duch pawia, olśniewaj. Przesłanie wyroczni. Kiedy ostatnio rozpostarłeś ogon, roztaczając blask widziany przez wszystkich? W każdym z nas tkwi paw, gorąco pragnący się ujawnić. Zostałeś wezwany, by pokazać światu, jaki jesteś wspaniały, ponieważ jesteś manifestacją ducha. Wyjdź z cienia, mówi duch pawia, pokaż, kim naprawdę jesteś, by inni także odważyli się wyrażać własną wyjątkowość. Tańcz pełen gracji, pamiętając, że powstałeś z gwiezdnego pyłu i wypełnia cię energia życia oraz olśniewające światło. Jesteś medium, przez które przepływa boska miłość, a twój taniec jest jedyny w swoim rodzaju. Chwytaj światło, niech lśni i tańczy, gdy celebrujesz swoją radość z powodu bycia tu i teraz. Duch chce, byś był radosny, ponieważ twoje szczęście może stanowić inspirację dla innych, by powstali i zaczęli tańczyć razem z tobą. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego czytania i zapraszam na kolejne. Pozdrawiam.